Zatrzymaj się na chwilę i rozejrzyj wokół siebie. Prawdopodobnie jesteś otoczony elektroniką. Od smartfona w twojej kieszeni po laptopa na biurku, elektronika stała się nieodłączną częścią naszego życia. Ale czym tak naprawdę jest elektronika? Mówiąc najprościej, elektronika zajmuje się emisją i kontrolą elektronów, maleńkich cząstek przenoszących prąd elektryczny. Ta kontrola pozwala nam tworzyć urządzenia, które mogą wykonywać szeroki zakres zadań, czyniąc nasze życie łatwiejszym, wydajniejszym i przyjemniejszym. Elektronika przeniknęła każdy aspekt naszej codziennej rutyny. Budzimy się przy dźwięku cyfrowych budzików, parzymy kawę za pomocą elektronicznych ekspresów i pozostajemy w kontakcie z przyjaciółmi i rodziną za pośrednictwem smartfonów i komputerów. Wpływ elektroniki jest niezaprzeczalny, kształtując sposób, w jaki żyjemy, pracujemy, uczymy się i bawimy. Ten esej zagłębi się w fascynujący świat elektroniki, badając jej wpływ na nasze domy, miejsca pracy, doświadczenia edukacyjne i zajęcia w czasie wolnym. Zajrzymy również w przyszłość, badając pojawiające się trendy i innowacje, które zrewolucjonizują krajobraz elektroniki. Dołącz do nas i odkryj stale ewoluującą rolę elektroniki w kształtowaniu naszego współczesnego świata. Nasze domy przekształciły się w połączone ze sobą ekosystemy dzięki rozpowszechnieniu urządzeń elektronicznych. Inteligentne urządzenia AGD, asystenci głosowi i zautomatyzowane systemy zapoczątkowały erę wygody i wydajności. Wyobraź sobie, że zaczynasz dzień od komendy głosowej do inteligentnego głośnika, każąc mu włączyć ekspres do kawy i wyregulować termostat. Inteligentne lodówki mogą teraz śledzić listy zakupów, sugerować przepisy w oparciu o dostępne składniki, a nawet zamawiać artykuły spożywcze online. Systemy rozrywki wyewoluowały poza tradycyjne telewizory, oferując usługi strumieniowego przesyłania wideo, konsole do gier i interaktywne wrażenia. Domowe systemy bezpieczeństwa również stały się cyfrowe, a inteligentne kamery, czujniki ruchu i możliwości zdalnego monitorowania zapewniają spokój ducha. Od codziennych zadań po zajęcia w czasie wolnym, elektronika stała się niezbędna w naszych domach, upraszczając nasze życie i oferując niespotykany dotąd poziom komfortu i kontroli. Miejsce pracy przeszło dramatyczną transformację dzięki integracji elektroniki. Komputery, laptopy, smartfony i inne urządzenia cyfrowe stały się niezbędnymi narzędziami komunikacji, współpracy i wydajności.
Poczta elektroniczna, komunikatory internetowe i wideokonferencje zastąpiły tradycyjne formy komunikacji, umożliwiając bezproblemowe połączenia ponad granicami geograficznymi. Aplikacje i platformy oparte na chmurze usprawniają przepływ pracy, automatyzują zadania i zapewniają dostęp do ogromnych ilości danych. Wzrost pracy zdalnej i elastycznych form zatrudnienia został ułatwiony przez urządzenia elektroniczne, pozwalając pracownikom na pozostanie w kontakcie i produktywność z dowolnego miejsca na świecie. Zastosowanie elektroniki w miejscu pracy nie tylko zwiększyło wydajność i produktywność, ale także sprzyjało innowacjom i współpracy, kształtując przyszłość pracy, jaką znamy. Elektronika zrewolucjonizowała edukację, przekształcając tradycyjne klasy w dynamiczne środowiska uczenia się. Interaktywne tablice, tablety, aplikacje edukacyjne i platformy e-learningowe stworzyły wciągające i angażujące doświadczenia edukacyjne dla uczniów w każdym wieku. Dostęp do rozległych bibliotek cyfrowych, kursów online i zasobów edukacyjnych zdemokratyzował wiedzę, czyniąc ją dostępną dla każdego, kto ma połączenie z internetem. Technologie wirtualnej i rozszerzonej rzeczywistości również wkraczają do sal lekcyjnych, oferując uczniom wciągające i interaktywne doświadczenia edukacyjne, które kiedyś były niewyobrażalne. Technologie te pozwalają uczniom na zwiedzanie miejsc historycznych, preparowanie wirtualnych organizmów, a nawet podróżowanie na odległe planety bez wychodzenia z klasy. Integracja elektroniki w edukacji przełamała bariery geograficzne, spersonalizowała doświadczenia edukacyjne i wyposażyła uczniów w niezbędne umiejętności obsługi komputera na przyszłość. Minęły czasy, kiedy rozrywka ograniczała się do zaplanowanych programów telewizyjnych lub wyjść do kina. Elektronika zapoczątkowała erę rozrywki na żądanie, dostępnej w dowolnym miejscu i czasie. Serwisy streamingowe oferują ogromną bibliotekę filmów, programów telewizyjnych, filmów dokumentalnych i muzyki, zaspokajając różnorodne gusta i preferencje. Konsole do gier i platformy gier online zapewniają wciągające i interaktywne wrażenia rozrywkowe, łącząc graczy z całego świata. Smartfony przekształciły się również w przenośne centra rozrywki, oferując gry, media społecznościowe strumieniowe, przesyłanie muzyki i wiele innych. Elektronika zmieniła krajobraz rozrywki, zapewniając nieskończone możliwości relaksu, zabawy i kontaktów towarzyskich. Niezależnie od tego, czy wolisz oglądać filmy, grać w gry, słuchać muzyki, czy łączyć się z przyjaciółmi online, istnieje urządzenie elektroniczne i platforma, która zaspokoi Twoje potrzeby.
Świat elektroniki stale się rozwija, a nowe technologie i innowacje pojawiają się w szybkim tempie. Sztuczna inteligencja ma zrewolucjonizować sposób, w jaki wchodzimy w interakcję z urządzeniami elektronicznymi, umożliwiając im uczenie się naszych preferencji, przewidywanie naszych potrzeb i zapewnianie spersonalizowanych doświadczeń. Internet rzeczy to kolejny przełomowy trend, łączący codzienne przedmioty z internetem i umożliwiający bezproblemową komunikację i wymianę danych. Wyobraź sobie świat, w którym twoja lodówka może automatycznie zamówić artykuły spożywcze, gdy ich brakuje, lub twój samochód może zarezerwować wizytę serwisową bez twojej interwencji. Postępy w elastycznej i nadającej się do noszenia elektronice zacierają również granice między technologią a naszym ciałem. Od trackerów fitness i smartwatchy po okulary rozszerzonej rzeczywistości i zestawy słuchawkowe wirtualnej rzeczywistości, elektronika nadająca się do noszenia staje się coraz bardziej wyrafinowana i zintegrowana z naszym codziennym życiem. Podczas gdy postęp w elektronice niesie ze sobą wiele korzyści, ważne jest, aby zdawać sobie sprawę z potencjalnych wad i odpowiedzialnie poruszać się po ich wpływie. Nadmierne spędzanie czasu przed ekranem wiąże się z zaburzeniami snu, zmęczeniem oczu i zmniejszoną koncentracją. Stała łączność oferowana przez urządzenia elektroniczne może również prowadzić do przeciążenia informacjami, uzależnienia od technologii cyfrowych i zatarcia granic między pracą a życiem osobistym. Co więcej, wraz z rosnącym poziomem wyrafinowania sztucznej inteligencji pojawiają się kwestie etyczne i potencjalne ryzyko wypierania miejsc pracy przez automatyzację. Do tych postępów należy podchodzić ostrożnie, dbając o to, by technologia służyła ludzkości, a nie odwrotnie. Promując odpowiedzialne użytkowanie, wspierając umiejętności cyfrowe i rozwiązując problemy etyczne, możemy wykorzystać moc elektroniki dla dobra, jednocześnie minimalizując potencjalne zagrożenia. Elektronika bez wątpienia zrewolucjonizowała nasz świat, kształtując sposób, w jaki żyjemy, pracujemy, uczymy się i bawimy. Od wygody inteligentnych domów po transformacyjną moc technologii edukacyjnych i nieskończone możliwości rozrywki na wyciągnięcie ręki, elektronika stała się niezbędnym narzędziem do poruszania się po zawiłościach współczesnego życia. W miarę jak technologia rozwija się w niespotykanym dotąd tempie, możemy spodziewać się jeszcze bardziej ekscytujących innowacji i zastosowań elektroniki w nadchodzących latach. Przyjęcie tych postępów przy jednoczesnym zachowaniu świadomości ich potencjalnego wpływu będzie miało kluczowe znaczenie dla kształtowania przyszłości, w której technologia wzmocni i wzbogaci nasze życie. Przyszłość elektroniki rysuje się w jasnych barwach, pełna możliwości i szans na stworzenie bardziej połączonego, wydajnego i przyjemnego świata dla wszystkich.